W hali Arena na warszawskim Ursynowie polska reprezentacja w badmintonie przygotowuje się do Igrzysk Olimpijskich w Londynie.
Reprezentacja Polski w badmintonie przygotowuje się w Warszawie do Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Nasi reprezentanci pracują nad motoryką, techniką oraz precyzją uderzeń. W składzie na Igrzyska Olimpijskie są debel Adam Cwalina oraz Michał Łogosz, singliści Przemysław Wacha i Kamila Augustyn oraz mixt Nadieżda Zięba i Robert Mateusiak, którzy zdobyli złoty medal na ostatnich Mistrzostwach Europy.
Apetyt na pewno po zdobyciu tego tytułu Mistrzów Europy i oczekiwania wzrosły, ale też staramy się to tonować i najważniejsze, że spokojnie się przygotować do tych igrzysk, optymalną formę, żeby osiągnąć w Londynie.
Bardzo dobrze wiemy, że będzie ciężko i jesteśmy przygotowani na to. Wiadomo, że jedziemy z nadzieją na medal.
No, my ciężko pracowaliśmy cały rok, trenowaliśmy, cały czas byliśmy, no teraz jest trochę przerwy, tak, ale gdyby od stycznia do chociażby do kwietnia bardzo ciężko trenowaliśmy i mam nadzieję, że ta przerwa to tylko może mi pomóc, a nie przeszkodzić w tej chwili, tak, bo trochę po tych kwalifikacjach dość ciężkich odpocznę psychicznie.
No tak, mieliśmy ciężki sezon i to są następstwa, te nasze kontuzje, które teraz leczymy, to są następstwa ciężkiego sezonu, który jest za nami. Tak jak Michał powiedział, myślę, że nasze zgranie to nie ma wpływu te kontuzje na to, jak my będziemy grać, tylko musimy się podleczyć, wrócić do ciężkich treningów.
No teraz mamy 6 tygodni w sumie ostrego treningu. Później 9 jedziemy do Spały już na takie przygotowania przed samymi igrzyskami, więc myślę, że <laughs> tam będzie trochę lżej.
No już ciężko pracujemy, jest to czwarty tydzień ciężkich treningów, <laughs> także już odczuwam <laughs> duże zmęczenie, ale myślę, że powolutku, powolutku do tych igrzysk jakoś dociągniemy i wszystko będzie ok, tam forma będzie optymalna.